Jestem na moim miejscu z rydzami. Uwaga, uwaga, ściągamy, kroimy, wyrywamy moje mleczaje. Pierwszy. Zobaczymy, ile mi się uzbiera, ile mi się uda uzbierać. Czy będę miał w tym roku rekord. Uff, ślimaczki. Drugi. Tu mamy trzeciego. Hop. Trzy ładne rydze. Idziemy dalej. Zaraz zobaczymy, czy będzie pobity dzisiaj rekord. Trzy sztuki. Czwarta patelnia. Tu mamy piątego, troszkę mniejszego. Ok, liczymy razem. Kochani, liczcie ze mną. <laughs> To jest moje, mój raj rydzowy. Szósty. Tutaj jakiś taki malutki rośnie, ale bierzemy go. Siódmy. Mamy siedem. Siedem sztuk. Odkładamy. Siedem. Siedem, siedem, siedem. Tu mamy osiem pod liściem i już go ślimak wpierdziela. Czuję go od dołu. Siomi stąd. Siedem. Osiem. Czy to już dziewięć? Kurka ładna, chyba się pomyliłem. <laughs> Dobra, załóżmy, że jest dziewięć. Eee, dziewięć, dziewięć, dziewięć. Szukamy dalej. Bo taki wynik mnie ogólnie nie rajcuje. dziewięć. Ok, jedziemy dalej. Dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty. Oj, trzynasty, ten mały to był robaczywy. Mamy trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Chyba zupa będzie z tego dobra. <laughs> Eee, ile mówiłem? Kurka wodna. osiemnaście? Chyba tak. dziewiętnaście, ale teraz będziecie mieli bekę ze mnie, że do dwudziestu nie potrafię liczyć. dziewiętnaście, tak powiedziałem. Zaraz po nie przyjdę. Tu mam kubkę i tam małą kubeczkę. dziewiętnaście i ten jest dwudziesty. Rekordowa wielkość, ale ten będzie chyba robaczywy. Ale spra- o. No zobaczymy. dwadzieścia. Potem je sprawdzimy wszystkie. Mamy dwadzieścia sztuk. I to jeszcze nie koniec, mam nadzieję. dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden. Tararara, dwadzieścia jeden i szukamy dalej. Hmm. dwadzieścia jeden. W ogóle będę musiał się... O, ale koźlarze, zobaczcie. Ło, ale petardy ładne. No ten jeden to już jest kaput, ale ten... O! Ten jest ładny. W porównaniu do mojego mleczaja, no to duży. Tu go zostawię, żeby go nie zgubić. Ten mleczaj mi wskaże drogę. <laughs> Mamy dwadzieścia jeden mleczajów, rydzy. Hmm. dwadzieścia jeden. Kurka woda, będę musiał się wrócić po mój kosz. dwadzieścia jeden. No to, to chyba tyle by było. dwadzieścia jeden. Pójdę jeszcze w drugim kierunku, bo tam też mogą one rosnąć. dwadzieścia jeden sztuk. No i dobra, i to. Ciekawe, ile z nich będzie robaczywych. dwadzieścia jeden. Wezmę mojego ry-, moje, oj, do dziury wpadłem. Wezmę mojego rydza. Koźlarza zostawię, bo on już taki jest chyba troszkę miękki się wydaje. Aczkolwiek. Dobra, dawaj go. Sprawdzimy. <laughs> Nie no, chyba jest okej. Duży, twardy. No, ta, ta, piękny. Ja go nie chciałem wziąć. Hm. Czemuż to? Ta, ta, ra, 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 ra. dwadzieścia jeden ryzów. Piękny wynik. Albo dwadzieścia, nie wiem, czy się nie, czy się nie pomyliłem w liczeniu. Dobra. Położymy na razie tu. I idziemy po mój koszyk. I tam pójdziemy kawałeczek w drugą stronę, bo mi się wydaje, że będzie ich jeszcze troszkę. Tu mam kosz. Pójdę w tym kierunku i zobaczę, hmm, czy coś tutaj będzie. Nie, tutaj już więcej nie będzie. Także... O, chociaż, czekajcie, czekajcie. Nie, to był tylko liść. E, także więcej nie ma. Idę po nie, pozbieram i policzymy razem.
No dobra, przechodzimy do podsumowania, ile udało mi się znaleźć mleczajów rydzów, a to ile będzie zdatnych do spożycia, to już będzie moją słodką tajemnicą. <laughs> Liczy się ilość, liczą się sztuki, a nie tam czy mają robaki, czy nie, prawda? <laughs> Dobra, liczymy. Oddalimy kamerę i teraz tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesiąty, jedenasty, oj, dwunasty, trzynasty, czternasty, no ten tak o, można policzyć dwa albo trzy, <laughs> czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. A to nie wiem, czy liczyłem, czy nie. <laughs> Nie wiem. No ale załóżmy, że mamy dwadzieścia dwie sztuki, także całkiem dobry wynik. <laughs> Dobra, dzięki za uwagę. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o moim małym, skromnym rekordziku. No i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hejka.